Kamil Stoch do pobicia 103,5 metra. Patrzymy na próg. Szybko wyszedł. Czy będzie daleko? Jest dobrze, ale czy jest 103,5 metra, żeby wyjść na pierwszą lokatę, pierwsze miejsce?
Na którym miejscu?
Ale będzie pierwszy.
No brawo. Znakomicie skoczył w serii próbnej. W pierwszej kolejce 102 metry. Trzymamy kciuki za Kamila. Leć Kamil, leć jak najdalej. Dynamicznie z progu, dobra prędkość na tym progu. Czy będzie daleki lot? Nie za daleki niestety.
No, dwupunktowa, 1 metr. Pręd miał i spada Kamil niestety daleko.
Daleki, daleki Kamil.
To był mój błąd, tak. Zawaliłem ten skok. Jest mi głupio, źle i jestem tak zły, że zaraz nie wiem.
Ważny moment tej rywalizacji. Jest w wielkiej formie. Był w wielkiej formie. Drugi także na normalnej skoczni. Rozpoczął. Musi trafić idealnie z odbiciem, a później wyzwolić marzenia. Polecieć daleko. Jest wysoko. Czy będzie daleko?
Brawo.
Jest pięknie! Jest pięknie!
Obica
I teraz Kamil w locie po złoto, po wielką nagrodę za swoją karierę. Daleko i zwycięsko! Daleko i zwycięsko! Tak mi się wydaje, że to wystarczy. Cieszą się Kamil Stoch. Jedynka! Jest złoto! Tutaj walnij pienę!
Zielone światełko, no i Kamil, 137 metrów, 138,5 teraz, by walczyć z Gregorem Schlierenzauerem. Kamil Stoch w powietrzu, piękna sylwetka, znakomicie! Brawo, ależ kapitalny skok Kamila Stocha! To jest to, o czym mówił Kamil, potrzebuje paru spokojnych skoków na treningu. To, co udało się zrobić w Zakopanem, i efekty są natychmiastowe, 141,5 metra. Jakżeż on fantastycznie się cieszy. No i będzie prowadził, będzie liderem. To jest sygnał wysłany do rywali, że po raz piąty w karierze stanął na drugim miejscu. Zwycięzca kwalifikacji, 141 metrów. Jest ten luz, jest ta swoboda i jest ten piękny skok, jaki bardzo byśmy chcieli oglądać za każdym razem. Brawo!
129 metrów w pierwszej serii, 135,5 musiał wyskoczyć. Stać go na to, by poszybować daleko, by znaleźć się w ścisłej czołówce. Proszę zobaczyć, jak daleko ląduje Kamil Stoch. Ależ kapitalny konkurs w wykonaniu biało-czerwonych. Jaka to jest odległość? 137,5 metra. Pierwsza trójka.
Lider Pucharu Świata po raz pierwszy w karierze Kamil Stoch w żółtej koszulce lidera Pucharu Świata kończy pierwszą serię. Słabsza trochę prędkość na progu niż Gregora Schlierenzauera, ale mimo tego dobry skok Polaka. To jest także, myślę, ponad 130-metrowa odległość.
Zabraknie troszeczkę.
Ale to będą naprawdę niewielkie różnice punktowe. Drugi,
Tak jest, 37,6, 137,8, 0,2.
2
Kamil Stoch za Gregorem Schlierenzauerem.
Lotnictwa wojskowego, oby go poniosło jak najdalej. Zapomnij, Kamil, o przyciąganiu ziemskim. Fruń! Dobra prędkość na progu, spokojny lot. No jest około 130-metrowa odległość. W pierwszej serii 132 metry, teraz przy wietrze około metra na sekundę 130 metrów.
Pół metra, aż tyle musiałby poszybować i nie ma tej odległości. Kamil Stoch wygrywa w Engelbergu. Kamil Stoch triumfuje w dzisiejszych zawodach. Polaków na podium po raz kolejny. Brawo, brawo, brawo!
No a Kamil Stoch dzięki temu ma kolejne 100 punktów i powiększa przewagę w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
Oczywiście w stylu takiego anonsera ringowego wywołany Kamil Stoch na pierwsze miejsce. Oto zwycięzca ostatniego przedświątecznego konkursu w Engelbergu. Kamil Stoch. Proszę, to był ósmy konkurs Pucharu Świata w tym sezonie rozegrany i czwarte zwycięstwo Polaka.
Czwarte zwycięstwo Polaka.
Takiej sytuacji jeszcze nie mieliśmy.